Siema widzowie, tutaj drugi odcinek Survivala. O, dobra. Odlagowało coś. Więc dobra, lecimy z drugim odcinkiem. O, tam jest jakiś staw wody, to sobie nabiorę. Bo, oj, potrzebuję, widzowie, bardzo wody na farmę. No nie. Chciałem coś poszukać. O, widzowie, wioska, patrzcie, widzowie. Wioseczka, fajnie. Oj, może coś fajnego tam znajdę. Iglo jest, dobra, zaraz pójdę do tego iglu. Tylko pierw do wioski, widzowie to. Widzowie, nie wiem, ile odcinków będzie z tego survivala, ale chyba tyle odcinków, aż pokonam Ender Dragona, więc oglądajcie, widzowie. To jest seria survival, więc dobra. O! W sumie tu nic nie ma. Co to za wioska? A, tu jest. A tu sobie mogę na farmę przechodzić, no to fajnie. Niedźwiedź polarny. Tam mi się już pewnie przepala. Łóżka sobie wezmę. Widzowie, ale sytuacja, tragedia. Nie mam tarczy. Najgorzej. Chyba będzie rip. Proszę, przeżyj, to jest. Jak to przeżył? Naprawdę, farcisz, farcisz, fest. Dobra. To tu nie ma nic. Dobra, a tu wezmę w sumie po dragona. Z bomby. O, woda tu płynie. Kurde, nie mam zapisanych kordów. Nie, gdzieś tam w plikach będę pewnie miał, ale chce mi się otwierać. O! Mamy watera. No jest git. Kurde, jakie to były kordy? Ja nie pamiętam. Może rozpoznam trochę. Najgorzej. Może to tam było na górce? O, te jagody trochę kojarzę.
Spróbuję dojść. Kurde, w ogóle tutaj muszę się jeszcze oswoić trochę z terenem. Coś jakieś te jagody to masakra, no. Jest jedzonko niby, ale no tak mało dają. Ja nawet nie wziąłem i temu tam się żelazko przepalało to. Ja nie wiem, ja nie chcę ginąć. To dobre itemki mam. No i znowu odrabiać to? Nie wiem. Bo już chyba tutaj dwa razy zginąłem. Musiałem wszystko od nowa, widzowie, więc... Taki przypson. Gdzie to może być? Dobra, znalazłem się. Dobra, jest. Poznaję, bo tutaj bruk stawiałem, to gdzieś tutaj będzie. No, tu mam bruk. O, jest. O, już myślałem, że się nie znajdę. Tu sobie respa ustawię. I możemy robić farmę. Tam o jedzonko. Aha, teraz będzie problem z nasionami, fajnie. Czy znowu będę musiał iść do wioski? Chyba tak. A blisko mam tą wioskę, załapałem trasę, więc... O, jakiś koń, to sobie pójdę potem itemy nakopać. Też na odcinku mało tutaj grałem. No i nie nagrywam, to też tutaj gram. Tak trochę śladko przygotowuję. I trudno, wezmę nasiona i będę sadził. Może mi jeszcze z trawy wydropi. O, wydropiło, fajnie. Nie, nie dednij. Dobra, biorę. O, ziemniaki, super. Marchewkę możemy zasadzić. Tu też są ziemniaki, to nie jest ziemniak. No i dobra. A nie, to jest ziemniak, ale niech będzie. 9 ziemniaczków starczy. Też są ziemniaki. Tego już posadzimy. I ja chcę teraz tylko pszenicę, bo... No nie ma. Dobra. Trudno, idziemy.
Gdzieś tam to jest, mi się wydaje. Nie tryharduję jakoś na tym serwerze, pomału sobie wszystko robię. Mógłbym już iść szukać do Netheru w sumie, ale nie tryharduję na razie tak mocno. Tylko 32 jagódki zostały. Muszę coś lepszego ogarnąć. O! Jest, zapamiętałem. O, idealnie świnia jest. Proszę dwie. Nie no, jedna jest. Najgorzej. Ale dobra, już coś jest, chodź. O. Teraz sobie siedź. Prześpię się. Dobra. Gdzie tu jest druga świnia? W sumie to już zacznę farmę sobie robić. Dobra. Trochę sobie przerobię na patyki. Się przepala. Ja nie mam bruku żadnego, o kurde. <gasps> O, tu jest hit. <coughs> No cóż, będę się tak spinał. No, o nie, prawie zginąłem. Dobra, co wezmę. Dobra, i mamy. Nieskończone źródełko by trzeba by było zrobić. No dobra, to zrobimy tutaj. Tak. O, tu jest stawik, to tam sobie pójdę. Oha. Nie fajnie. O, świnka! Kurde, nie ma marchew. Znaczy ziemniaków. Pff, najgorzej. Wezmę sobie parę jagódek i lecimy. Wiedziałem, że tak się to skończy.
Czyżby znowu po itemkach? Nie, są. No ja, nie strzelaj mnie. Proszę. Dobra. Uff. Krok od śmierci. Ja nie mam moich jagódek to. Powinny gdzieś tu być. No cóż. Nie mogę się nawet niczym klaczować. Ja to zaraz zginę, muszę tak uważać. Już dojść tam do miejsca i finish. Jest woda. O, jagódę, super. Lawa tu gdzieś jest. Jakaś kolejna świnka? Bo tutaj chodziła sobie. Nie ma. Dobra. Tu było rozlewane, to teraz tu. No i mamy. Trochę tak tylko. Nie, ja to źle zrobiłem. Tu będzie woda, tutaj będą... Tak, tak. O. I ziemniorki. O. I nie rosną. Ja idę szukać jakiejś świnki. Jakiejś. <gasps> Prawie spadłem i zginąłem. Znaczy spadłem, ale też prawie zginąłem. Świnie słyszę. Czy to ta w zagrodzeniu? Nie wiem. Nie no, tu gdzieś jest. Czy to ona tak wydaje? Mówiłem, że tutaj coś jest. Chodź.
Ja, widzowie. Ma pół HP. Chodź. Cię podkopię. O, chodź. Elegancko. Zniszczę na razie przejście, że... O! Nie, świna, chodź. Chodź. I teraz. Jest, mamy. Fajnie. <laughs> Na pół HP, widzowie. Expik. Na pół HP, ale wszystko. Jakieś pochodnie, to zejdę do kejwika. Oj, tu jest węgiel. Czemu się to nie odradza? O. Cześć. Nie. Co to było, widzowie? Biorę itemy i stąd zawijam. Wszystko mam? Chyba tak. No nie mam znowu tych jagód. Ja. Znowu zdadam. Jest. Dobra, dam radę, widzę. Widzę, to było na tyle. Dzięki za subiki, lajki. Do trzeciego odcinku Survivala. Cześć, widzowie, pa.